Chcesz zgarnąć w bonusie pay-per-view na dwie następne gale Fame? Wejdź na unlock kropka now i odbierz pay-per-view w promocji.
Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Walka. Sianos kontra?
Nie, nie, poczekaj, bo teraz jest Pudzianowski pierwszy w kolejce.
A on nie?
Yy, Mario. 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 <laughs> Odpowiedział, wiesz, dał zielone światło, także jedziemy z Pudzianem.
Dobra. Chodź tu, ty, kalafior ci się zrobił.
Chuj z tym kalafiorem, zawsze marzyłem o kalafiorze. Yy, dzisiaj moje marzenie się spełniło, będę miał prawdopodobnie kalafiora.
W walce K jeden.
W walce K jeden, tak, tak, tak. Yy, zobacz, za dwadzieścia lat, wiesz, sporty, sporty walki, zapasy, wszystko, jiu-jitsu, czarny pas, yy, za miękkie, kurwa, wiesz, uszy i nigdy kalafiora nie miałem.
Mocne, co? Tak, tak. Plastyczne takie bardzo.
Dzisiaj yy, dostałem lekcję od kurwa, naprawdę gościa klasowego i dla mnie to był w ogóle zaszczyt zawalczyć z, Mura, z Machem Muradowem, a w prezencie dostałem kalafiora.
Marcin, dlaczego ty nie rzuciłeś się na tego Macha?
Wiesz co, ci powiem tak, yy, no, słuchaj, troszeczkę mnie dzisiaj spięło, wiesz, spięło mnie, kurwa, nie wiem, czy, czy Mercedes, czy o chuj chodzi, troszeczkę mnie spięło.
Mercedes się spiął?
Wiesz co, no nie wiem, no i mam jasne, że swojego Mercedesa, ale wiesz, choć, choć nagroda główna, wiesz, yy, no słuchaj, no też nie dostałem na pierwszą walkę zawodnika, wiesz, yy, z którym można byłoby łatwo wygrać.
Jak ty masz swojego Mercedesa?
Yy, zostałem rzucony, widzisz, no to też nie jest M M A, to żeby to było M M A, yy, dzisiaj prawdopodobnie wynik mógłby być inny, yy, ale to jest K jeden, tak, trzydzieści kilo, trzydzieści kilo lżejszy gościu, yy, bardzo dobry footwork, praca na nogach, w tempo wchodził, był szybszy. Yy, Dzisiaj lekcja, ja się, wiesz, nie załamuję, nie poddaję, robię swoje i, i niech tak zostanie.
A jak ci się walczyło z Machem? Niewygodny, co? Szybki, lotny, taki jak normalnie, taki komar.
Kurwa, wiesz co? Nie, no słuchaj, no to jest Mach, on to jest bestia, wiesz, on na co dzień jest naprawdę uśmiechnięty, wiesz, piątki, można z nim iść pogadać, wszystko, ale, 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 ale wiesz, w walce to jest bestia.
Tak, tak, mega gość.
To jest bestia i, i, i dzisiaj naprawdę zawalczył bardzo mądrze. No co, wypunktował, ale z tego, wiesz, no ja wi-, wiadomo, lepiej kurwa przegrać niż ładnie, kurwa, jak to się mówi, nie wiem, lepiej brzydko wygrać niż ładnie przegrać. Dzisiaj ja przegrałem, ale wszyscy powiedzieli, że naprawdę walka była równa i naprawdę ludziom się spodobało to. Ale no wiadomo, lepiej kurwa, brzydko przegrać, nie, niż ładnie wygrać. Właśnie o to mi chodziło. I... Ale to nie jest żadna ujma ani wstyd przegrać z Machem Muradowem. No to słuchaj, no gościu mistrz, tak? Zobacz, wszystkich prawie rozp***li w U F C.
No był, wiesz, lotniejszy na nogach, trzydzieści kilo lżejszy. Yy, ale mówię, żeby to było M M A, ja bym znalazł na to receptę.
Ale wiesz co?
Żeby to było M M A, znalazłbym na, na to receptę i ja wiem doskonale, że Machu by tego się nie podjął.
Myślisz?
Tak, jestem kurwa pewien.
Ale to co, sugerujesz pełne badaje, czy co?
Nie, nie, ja, ja mówię, że żeby, żeby, żeby to było M M A.
No.
No przecież, wiesz, no leżę dwa razy, nie? No leżę dwa razy, wiesz, rzuciłbym się, yy, wiesz, no, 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 no wiesz, rzuciłbym bym, bym się na, wiesz, i, i wiesz, no wiadomo, no, no on jest, wiesz, bardziej jest wirtuozem, wiesz, yy, ale tutaj, wiesz, ciężkie biodra i fizyczność by wzięła górę, nie?
Ale ty już tam ty raz miałeś ochotę przyładować, co? No. Ale powiem ci, Marcin, tak. Izu wygrał, kurczę, widzisz? No.
No, ale i, a mówiłem, mówiłem, że Izu wygra.
No. Także słuchajcie, dzieje się, dzieje się. Pierwsze zaskoczenie, pierwsze zaskoczenie.
Mówiłem, od, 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 odrobił lekcję, gdzieś tam, wiesz, ten mental mu zagrał, zresztą widziałem wczoraj właśnie na, w hotelu, w korytarzu hotelowym, jak właśnie rozmawiali długo z, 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 z tą kobietą od psycho...
Eee, od tego nastawienia psychicznego, tak.
Widziałem, widziałem, że po prostu cały czas, jak razem chodzili, rozmawiali i gdzieś tam próbowała właśnie go tam nastawić bardzo bojowo, pozytywnie do tej walki.
Trenerka mentalna.
No i dzisiaj właśnie, no co, zagrała głowa i
Jazda i tak poszło, nie?
jazda, jazda i zaraz będzie, wiesz.
A
Ale z Muradowem nie wiem, czy sobie poradzi.
no, być może będzie taki finał, ale to słuchaj, zaraz się tego wszystkiego dowiemy. Marcin, a z kim teraz ty byś chciał pojechać? W klatce.
Teraz, teraz jest Mario Pudzianowski i, i wiesz, on tam gdzieś tam podkręcił temat, podkręcił temat, zadał mi po prostu Boxdel tak z rękawa pytanie, czy, czy wziąłbym walkę z Pudzianem. Ja odpowiedziałem mu, że jasne, ale Pudzian na dwieście procent nie chciałby ze mną zawalczyć.
Dlaczego?
Yy, no nie chciałby zaryzykować, no nie, nie chciałby przegrać z gościem. Yy, no wiadomo, no Pudzian no to, to jest bardzo rozpoznawalna postać, tak? Ja wiadomo, mi dużo brakuje do aż takiej rozpoznawalności jak Pudzianowski. No i wydaje mi się, że on no nie chciałby przegrać i dlatego no, podkreśliłem ten temat. Powiedziałem, jeszcze zapytali się mnie, czy, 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 jest, czy jestem silniejszy. Ja powiedziałem, że nie, nie jestem silniejszy, ale go jestem w stanie rozpalić w tej klatce, a M M A to nie jest rzucanie glamotami. I Pudzian nieoczekiwanie odpowiedział na to wszystko. Napisał, że on wcale nie jest słaby, ale ja, ja nie powiedziałem, że on jest słaby, tylko że nie wziąłby ze mną walki. I on tam odpisał właśnie w takim zdaniu, że yy, poczekajcie, ja się poskładam i robimy, robimy to. Ja wczoraj tam na którymś wywiadzie powiedziałem, yy, trzymam cię za słowo.
A uważasz, że po dwóch porażkach e, dadzą ci Pudziana?
Ale słuchaj, to jest K jeden, to nie jest M M A, to jest zupełnie inna fo- formuła. To jest K jeden. Yy, Pudzian też jest po porażkach.
To jest, to jest K jeden, to wiesz, żeby to było M M A, to jest zupełnie inny temat, tak?
Co, uważasz, że chwyciłbyś Pudziana, byś nim rzucił w klatce?
Słuchaj, no, no wiadomo, że no zaczynamy, wiesz, zaczynamy boksersko, zaczynamy gdzieś tam, ale
Lubisz łapać i rzucać?
yy, lubię łapać i rzucać i za chwilę gdzieś tam byśmy się spotkali, tak? No przecież nie będziemy, wiesz, tam skakać na nóżkach jak sarenki, tylko byśmy napierdolili się jak mężczyźni. Yy, no i co, no M M A, no wszedłbym w swoją grę, tak?
Tego ci brakuje, co, żeby ktoś z tobą stanął i się bił, nie?
Tak i lubię k***a, boksować, lubię obalać i napierdolę. No to k***a, na M M A, całe życie to robiłem.
Około Brzesku.
Całe życie to robiłem po Kołobrzesku. Yy, jak widzicie, no K jeden gdzieś mi tam, no wiesz, no boksuję, ale, ale, ale z tymi kopnięciami jest na bakier. Yy, i no co, no dzisiaj troszkę mi spięło, nie? Ale słuchaj, co ci tu mam do powiedzenia? No, nie taki wilk straszny, tak? No widzisz, decyzja i no nic mi nie zrobił, tak, Machu? No nic mi nie zrobił, no przewalczyliśmy, no on tam wypunktował, czy no wypunktował.
Ale to ja też się tak spodziewałem, że to się tak skończy, że to będzie na punkty i raczej właśnie Machu, że tam będziecie kąsał, kąsał jak taki komar.
Tam wiesz, no on tam zawalczył bardzo mądrze, wygrał bez... Przeszedł do półfinału z jak najmniejszym uszczerbkiem na zdrowiu.
To ostatnie słowa do Mariusza Pudziana Pudzianowskiego.
Mario Pudzianowski, mam nadzieję, że nie spękasz i bierzemy tą waleczkę. Wiem, że jesteś przymierzany do fejmu. Pier tych frików, bierz walkę sportową ze mną, z Thanosem i będzie naprawdę świetne show i to się sprzeda. A wiem, że k***a, jesteś sportowcem tak samo jak ja, ty już nie musisz nic udowadniać, ale, ale chcesz jeszcze kilka tych kuponów oderwać. Wiem, że lubisz pieniądze, więc szykuj się być może na galę jubileuszową. Mam nadzieję, że poskładasz się i jedziemy z tematem.
Panie i panowie, Marcin Thanos, siema. Dzięki.
Siema.